Siemaneczko, widzowie, to jestem ja. No i dzisiaj będę wam pokazywał, czym jest kryjówka złodziei. Kryjówka złodziei, tu bardziej bandytów, ona powinna się kryć o w tamtym miejscu. Już tam ja idę i wam pokazuję. Może trzeba coś odblokować, może nie. Ale powinna być w tym miejscu miotła. O, w tym miejscu. I ta miotła uruchamia tutaj wejście. Tutaj nic nie ma, ale za to wiem, jak wejść naprawdę. Okej. Wchodzimy. Okej. Musimy zrespić sobie o ten domek na samej dole. O ten właśnie domek. Ten domek. To jest właśnie ten domek. Jak sobie już zrespimy ten domek, wchodzimy tutaj do niego, no to tu mamy tą miotłę. I tu jest baza bandytów. Więc otwieramy. Tadam. Tutaj musimy zamknąć sobie. No i mamy. A inni tak chcieli to sprawdzić. No i tylko ja o tym wiem. Więc ci, którzy oglądają, proszę o łapkę w górę. Nie zmuszam i o subskrypcję. Więc to jest akurat ta prawdziwa baza bandytów. Tu mamy więzienie. No ale mi się wydaje, że aby wejść na prawdziwą bazę złodziejów, tam gdzie jest no, myjnia, znaczy tam gdzie jest ten motor, no wiecie, o co mi chodzi. No to tam musimy pójść i dopiero wtedy chyba, okej. Dobra, teraz idziemy do kina, żeby nam się ta miotła wyświetliła, więc teraz chodźmy do kina, bo chyba tak to jest, że musi się wyświetlić ta miotła w tym kubełku. Więc teraz musimy obejrzeć sobie ten film. Więc lecimy do kina. Okej. Lepiej musicie łapkować, aby było więcej filmów o sekretach, jeśli chcecie. Okej, więc gdzie było kino?
XD na dole pewnie. Tutaj oczywiście. No i teraz teleporter. Iść. Iść no u nas gdzieś tu. Gdzie była ta sala kinowa? Tak, to jest to. Jesteśmy na filmie. No, odpalaj się ty w filmie, no. Okej, my oglądamy. Musimy caluteńki obejrzeć, aby się to udało. Okej. Będzie niedługo kolejny. Okej. Jest gdzieś tutaj. I ciekawe, co teraz. Coś się stało. I gdzie teraz? I jest w bazie złodziei. I tu jest też podobna ta baza bandytów, złodziei. Musimy iść tutaj. Widzimy tu. Teraz od nowa musimy. Ja wam to zastopuję. Ok. Ok. Już jesteśmy prawie przy końcu. Ok, i jest on już w tej bazie złodziei bandytów. No i teraz musi przelecieć to zdjęcie, no i zobaczymy, czy już to jest. Ok. Dziękuję za film, fajny był. No to teraz lecimy i zobaczmy, czy ta miotła jest. Może się uda, może nie. Ale to już zobaczycie na kolejnym odcinku. Więc ja się już z wami żegnam, widzowie. Pa, pa!